A tam w domku przecież była ekipa.
Z góry panowie ładują tam.
No to się chowajcie.
Dwóch jest.
Czy Imć Staffer zamierza do nas dołączyć?
Na kontenerach są, się tłuką, wiesz, to tak dosyć namiętnie mam ochotę, wiesz, któremuś z nich przypierdzielić, jak się żeby schylą.
Na pleckach jakieś strzały mamy.
Insta? No słyszałem, ale...
Aj, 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 aj.
Benz, jesteś osłonięty?
Tak.
Dobiega do mnie zioło jeden. No i da za moje zabiegę.
Patrz. Ludzie się znowu przeprosili zumpami.
Mam tu na blisko jednego.
Się muszę gnoje.
Insta?
Ja. Trzech.
Lewej. Gdzieś 70. Gdzieś tam. Niestety nie widziałem go.
O kurwa, inny kąt.
No, nie, nie, wychylił ten, co Staffer się strzelał.
Ja się nie strzelam z nimi, ja od nich tylko obrywam ostatnio.
Aha.
To ja się strzelałem.
Aha. A podnosicie się już?
Tak. To twoje kroki, prawda?
Oby. Widziałem go. Tam. Przebiegał sobie.
Na prawo?
Na lewo bieg.
O, jest. Insta. Czyli jeden koleś.
No. No to
To oni się kurwa nie podnieśli tyle czasu?
jest za dropem. Jest za dropem. Widzę Lunę.
Lufa. Mhm. To co, w lewo przesuwa się staw. Nogi wystają.
No, zajmij go.
Dostał?
Zajmij go, niech się łata.
Uciekł. Na lewo biegnie. Nice.
Kuźwa, ale tu jest dropów. Zobacz za moją kamerę, widzisz?
Widzę, widzę, właśnie swoje oglądam. Ja w tej gierce byłem takim tylko lecącym do przodu.